Witamy w programie Kulinarne Podróże Dużyńskiego i Skrzyneckiego.
Dzisiejszy program nosi tytuł Kulinarniane kulisy epopei narodowej Pan Tadeusz pióra Adama Mickiewicza, wieszcza polskiego, syna Mikołaja, urodzonego w 1798 roku w Zaosiu koło Nowogródka na terenach dzisiejszej Białorusi.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was zestaw posiłków, jakie jadano w XIX wieku na Litwie w dworkach szlacheckich. Zacznijmy więc od śniadania. Po pobudce i podziwianiu wspaniałego wschodu słońca nad ziemiami wileńskimi, nasi ancestorzy przechodzili do pierwszego posiłku. Podczas gdy Robert poszedł zapolować na kura, ja zabieram się do uwędzenia szynki. Szynkę będziemy w ten sposób. Uważam, że szynka jest już dostatecznie uwędzona. Prosimy. O, widzę, że Robert wrócił z polowania. Tak. Oto on. I co?
Jedno wileńskie jajo.
Więc... Dobrze. Rozbijamy jajko. Zamiast masła nasi przodkowie używali czystej. Robert, zostało ci trochę jeszcze z wczoraj?
Pewnie. Czekamy, aż jajecznica się
Usmaży, a potem ją wszyscy zjemy.
Zajmiemy się teraz daniem głównym, a konkretnie przystawkami.
Jak sama nazwa wskazuje,
Przypomnę tytuł naszej epopei, Pan Tadeusz, czyli ostatni zajazd na Litwie.
będzie to chłodnik litewski.
Potrzebujemy do tego 1/6 słoika buraczków,
To one.
szklankę jogurtu naturalnego,
Jogurcik.
1/4 szklanki kwaśnej śmietany,
Śmietana kwaśna.
do tego jeden ogórek kiszony, tak, a także koperek,
Ogórek. Mrożony.
no i oczywiście sól do smaku. Wyłącz.
Zaczynamy od wrzucenia 1/6 słoika buraczków do miski.
Buraczki.
<laughs> Następnie odmierzamy jedną szklankę jogurtu i 1/4 szklanki śmietany kwaśnej.
Śmietana.
Tak powiedział.
Może być pół szklanki także.
Tak.
Następnie mieszamy, dodajemy
Śmietany i jogurt do środka.
Nie możemy zapominać o dodaniu litewskiego specjału, jakim jest listek boćwiny.
Boćwina.
<laughs>
Nawet dwa listki boćwiny.
Nawet dwa wystarczą. Następnie Adam <laughs> zamiesza chłodnik, a ja zajmę się krojeniem ogórków.
Proszę.
Dziękuję. No, jeden starczy.
Dobra.
Ja wezmę, a ty mieszaj.
Zajmę się mieszaniem.
Dobrze. Ogórki dodamy potem.
Chłodnik został pomieszany.
Ogórki dodamy potem, a tymczasem wstawimy chłodnik do lodówki.
I teraz ci to wylatuje.
Wyłącz.
W tym czasie zajmiemy się czymś konstruktywnym. 3n do czwartej. Ten kłaczków. Gotowe.
Nasz chłodnik powinien być już dostatecznie schłodzony, więc wyjmujemy go z lodówki. Teraz należy go doprawić i dodać ogórków. To ja dodam ogórków, Adam doprawi koperkiem.
Ja dodam koperku. Tak, to jest klasyczny litewski. Trochę pieprzu.
I jeszcze trochę
To jest, no to pieprz powinien być sól.
No i tak będzie dobrze.
Dodajemy trochę soli, nie zaszkodzi. Tak będzie dobrze.
Więc nasz chłodnik jest już piękny i gotowy.
I tak wygląda.
A teraz przejdziemy do dania głównego, czyli litewskich ryb razem z grzybami, które zebrali szlachcice i szlachcianki na grzybobraniu.
Zaczynając od ryb. Mamy tutaj wszystkie dostępne na Litwie rodzaje ryb. Zaczynając od
Karpia, sandacza, pstrąga, lina, przepraszam, suma, sum, wieloryb,
sum. Większy.
jesiotr, Nawet dwa. Poza tym pstrąg tęczowy. I taki, to cała rodzinka z pstrągów tęczowych.
Wyrośnięty.
I oczywiście tuńczyk. Do tego dodamy nasze wspaniałe grzyby, o których wspominałem. Są to...
A są to krasnolice, lisice, borowiki, rydze i muchomory. Do tego dodajemy... Jeszcze coś jest?
Chyba nie. Możemy posolić do smaku, ale dzisiaj...
Tak, posolić, popieprzyć do smaku. <laughs> Tak, oto nasze danie główne.
Tak, podejdę, zaprezentuję. Litewskie grzyby z litewskimi rybami. Zawżdy zmierzcha już, dlatego wóż kolacji nadszedł czas. Na kolację Litwini, będący Polakami w tamtym okresie, jadali rosół staropolski, o którym mawiał Wojski, że krew czyści i pokrzepia ducha. Dlatego przygotuję rosół. Potrzebujemy dwie staropolskie, starolitewskie miski. Do tego bierzemy rosół, a także drugi rosół. Jako że dwie osoby spożywać posiłek będą. I zalewamy gorącą wodą. Teraz należy odczekać, aż rosół się rozpuści i będzie można go spożyć.
Zaprezentowaliśmy Wam więc zestaw posiłków, jakie jadali nasi wieszcze na początku XIX wieku na Litwie.
Przypomnijmy, były to na śniadanie jajecznica z szynką wędzoną na wódce, jako przystawka chłodnik litewski, na danie główne litewskie ryby z litewskimi grzybami z grzybobrania, a na kolację rosół staropolski.
Do popicia klasycznie.
Polski trunek narodowy.
Robert?
Po więcej informacji udajcie się na stronę www.robertpoprostunieśpinapolskim.pl.
Lub też zajrzyjcie do naszej najnowszej książki Adam Dużyński, Góra Dwa Piwa.
Dziękujemy.
To jest wieloryb.
Wieloryb, racja.
Mamy rodzinę śledzi całą?
No te pstrągi tutaj.
No.
Kto później wszystko pozmywa.
Ej, śledzi tęczowy.
Pstrągi tęczowe.
To śledzie tęczowe. Nie pij tyle.
Jaki debil.